Witam w grudniowy poranek. Pacjent Fendt 712 favorit. Maszyna stała 5 lat we Francji, 2 lata w Polsce u handlarzy. Przypadek był tego typu, że zachowywała się tak, jakby siadała skrzynia. A to nie był problem ze skrzynią, tylko był problem z mocą silnika. Pokażę Wam teraz, po prostu wziąłem chłopaków znajomych z AgroEkoPower. Pozdrawiamy Damiana. Żeby po prostu przyjechali i zmierzyli moc na silniku, jaka jest teraz. Wojtek, zmierzymy teraz,
Rozmawiam, no.
zmierzymy moc w 700 teraz, nie?
Zadzwonię za chwilę.
No, zobaczymy, ile 712 wydmuchała.
140.
139. Robimy jeszcze jeden pomiar?
Możemy zrobić.
Ile?
No już sekunda. 147, no, pół konia więcej, to błąd pomiarowy.
No i bajka.
140 koni, szyba.
Taka sztywna 712. Jakbyście chcieli zrobić pomiar mocy, także tutaj chłopaki z AgroEko chętnie tutaj wam pomogą. Szczególnie to przydaje się po wszelkiego rodzaju remontach i szczególnie przy ustalaniu czasami przy diagnostyce, nie? Bo tutaj jeżeli by tutaj Francuzi wsadzili swoje 5 groszy, to ten ciągnik by nie nadawał się do jazdy. A na szczęście pozorów nie pchali. I dlatego ten ciągnik przetrwał w stanie takim, że jest jeszcze farba na wydechu. Gumki pod pompami PLD profilaktycznie, żeby nie przedostawało się paliwo do oleju z takich napraw większych. Ogólne odświeżenie maszyny i parę innych rzeczy. Nie działało w tym ciągniku praktycznie nic. Handlarze zapieprzyły przedni tuz, przedni WOM i podmienili opony. Te opony nie są z niego. Także tak to właśnie wygląda. Lampy to takie mojej modyfikacji. Zaraz pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Fajną jedną rzecz, wie? Dynamiczne kierunkowskazy wstawiłem mu. Także 712, która była miną, francuską miną. No wystarczy spojrzeć po silniku i posłuchać jego. Francuzi nie mogli jej zajeździć, bo ona nie miała mocy po prostu, nie? Także teraz już jest moc ponad normę. Dobra, tyle z hamowania 700, zaraz wracamy z hamowaniem Pumy.